Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, lusterko tylko sobie poprawię. Witam Was serdecznie po dość długiej nieobecności, przyznam szczerze. Natomiast odpowiadając na zapytania, czy żyję, tak, żyję. Mam się nawet dobrze. Słuchajcie, temat taki. Co jakiś czas wraca temat, czy będziemy robili szkolenia online. Tak. Ale z uwagi na to, że pracujemy, <laughs> tak mówię, pracujemy o teamie Profilaktyka według Leszka, czy Centrum Szkoleniowo-Doradczym, tak, bo teraz to w tą stronę z nazwą idziemy, no to mamy troszkę zajęte te do 16, 17, jesteśmy zajęci, po 17 jesteśmy do Waszej dyspozycji, więc wymyśliliśmy prosty sposób. Począwszy od marca, każdy będzie mógł się zapisać na nasze szkolenie. Ono będzie z jakąś tam symboliczną opłatą, dlatego że musimy pokryć koszty naszej działalności. Nie będziemy zagajać bez finału, czyli każdy temat, który zaczniemy, będziemy kontynuowali, aż przejdziemy przez część teoretyczną, część warsztatową i tę część sprawdzającą wiedzę. Dlaczego taka forma została wybrana przez nas? Z prostego względu chcemy mieć pewność, że wiecie, o co chodzi, tak? Dzisiaj jestem po zajęciach ze studentami z Trójmiasta, z uczelni i powiem szczerze, jest fajnie. Ludzie są chłonni wiedzy, co bardzo jest fajną rzeczą. Natomiast cały czas brakuje tak zwanej kosmetyki. I my tą kosmetykę chcemy dać. Chcemy pokazać Wam, jak pracować. Chcemy pokazać Wam, jak w tym nadchodzącym być może powrocie do szkoły, do struktur szkolnych się odnaleźć, ale przede wszystkim jak wspomóc uczniów i jak wspomóc siebie, tak? W procesach dydaktycznych, w procesach wychowawczych oraz tych problemach opozycyjno-buntowniczych uczniów, które na pewno się pojawią w okresie postpandemicznym. Tak to mniej więcej wygląda. Spotkania będą się odbywały niemalże codziennie z różnymi grupami. Grafiki będą narzucone niestety, ponieważ chcemy ładnie spiąć. Część będę prowadził ja, część będzie prowadził mój zespół, który też gdzieś tam wraca w profilaktykę. Będziemy robili to, co robiliśmy do tej pory i dużo więcej. I mamy ileś jeszcze projektów do zrealizowania, o czym będziemy Was na bieżąco informować. Natomiast to, co jest dla nas na tą chwilę istotne, profilaktyk w drodze będzie wracał, <laughs> tak, bo tematy się zaczynają pojawiać na profilaktyce według Leszka na Facebooku. Zaczynacie pisać tematy, które powinienem, które dobrze byłoby, gdybym omówił, więc będę je omawiał.
Tych tematów mam już kilka zaplanowanych, natomiast części te wieczorne będziemy dzielili na rodziców, na uczniów i na nauczycieli. Głównymi odbiorcami profilaktyki jak zawsze będą pewnie nauczyciele, szkoły i rady pedagogiczne. Dam wam fajne narzędzia, znaczy damy wam fajne narzędzia, damy wam fajne platformy do nauki i tak dalej. Natomiast kwestia będzie tego, czy będziecie z tego skorzystać. Ja mam nadzieję, że tak. Zrobimy krótkie rozeznanie. Jeżeli chcielibyście wziąć w tym udział, po prostu napiszcie, że to jest dobry pomysł, tak? Ceny szkoleń nie wiem jakie będą. Nie będą to ceny kosmiczne, to będzie, niektóre będą za 5, niektóre za 10 zł, tak? W zależności od ilości osób, one będą elastyczne, chcemy pokryć koszty, ewentualnie mieć na jakieś waciki. Będą oczywiście szkolenia specjalistyczne droższe, tak? Z tematu samobójstwa, depresja, uzależnienia i tak dalej, które wymagają od nas też większych nakładów czasowych i większych nakładów też pracy, bo musimy dla Was materiały przygotować, żebyście przed rozpoczęciem kursu mieli, bo troszkę przyznam szczerze, że te początki, no to trzeba przyznać, tak, nam nie to, że nie wyszły, ale widzimy pewne braki, które zostały już zniwelowane. Więc tak to będzie wyglądało. Napiszcie proszę, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, czy taka forma Wam się podoba, czy macie chęć brania udziału w takich formach szkolenia i to będzie dla nas taki feedback, tak? Bo my planujemy warsztaty od marca, natomiast nie wiemy, czy będziemy mieli dla kogo, tak? Jakieś będą na pewno też bezpłatne, bo takie wiem, że lubicie najbardziej, natomiast no na waciki trzeba mieć, no tak wam powiem i jakby czas też dorosnąć do tego, mówię o moim teamie profilaktycznym, ustaliliśmy, że każdy czas, kiedy wieczorami nie jesteśmy z naszymi rodzinami, z naszymi znajomymi, to jest czas, kiedy okradamy ich z czasu, więc chociaż niech pieniądze z tego mają. <laughs> Tak mówiąc bardzo przedmiotowo, więc coś tam jak symboliczne opłaty będą, natomiast mam nadzieję, że ta idea, ta struktura tych kursów, szkoleń, spotkań, seminarium, webinarium, jakkolwiek byście to nazwali, spotka się z waszym pozytywnym odzewem i wraz z moim teamem będziemy mogli do was wrócić na pełnych obrotach i wieczorami, wieczorne kawy będziemy pić z wami, <laughs> rozmawiając na tematy, które dotykają polskiej oświaty, polskiej myśli edukacyjnej, ale też przede wszystkim pomagają nam odnaleźć się w systemie edukacji. Także napiszcie, co o tym myślicie, czy jest to do kitu, czy jest to ok, czy będziecie brali udział, czy gdzieś tak z boku będziecie przypatrywać się temu, co tu się dzieje, bo część informacji też będzie na główną dawane. Zapraszam też Profilaktyka według Leszka, nauczyciele, do grupy, która, ja tam link wrzucę w komentarzu, do grupy, która zrzesza tylko i wyłącznie nauczycieli i tam będzie ta wiedza dla nauczycieli podawana bardzo skrupulatna.
Na pytanie, czy planujemy zrobić grupę dla rodziców, jeżeli rodzice się zgłoszą, że widzą w tym sens i będzie jak to ubrać logicznie, jak najbardziej tak. Także tym miłym akcentem profilaktyk w drodze życzy Wam miłego wieczoru. <laughs> Tak, kłania się Profilaktyka według Leszka i Centrum Szkoleniowo-Doradcze. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w internetach.